Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was, kochani, bardzo serdecznie w tym powakacyjnym czasie, po takim czasie urlopu, wypoczynku, który miałem i który, no, nie ukrywam, był mi bardzo potrzebny. I no, chciałbym, żebyśmy wrócili z powrotem do naszych spotkań przy Słowie Bożym w naszych codziennikach i abyśmy mogli, rozważając Słowo Boże, rozważając Ewangelię, przede wszystkim poznawać Jezusa, no bo przecież to o to w tym wszystkim chodzi, prawda? Żebyśmy mogli, słuchając Słowa, poznawać Go, zaprzyjaźniać się z Nim jeszcze bardziej i starać się iść za Nim. Też otwierając się na tę łaskę, którą On ma dla nas, bo myślę, że to jest bardzo ważne. Zapraszam Was do najpierw wysłuchania dzisiejszej Ewangelii, a po tej Ewangelii będzie chwila takiego mojego komentarza. Prośmy na początku Ducha Świętego, aby to On prowadził to spotkanie, aby to, co zostanie tutaj usłyszane, przede wszystkim, żeby to Słowo trafiało do naszych serc, żeby Duch Święty sprawiał, że nasze serce będzie gotowe na przyjęcie Słowa Bożego, aby pobudzał naszą wolę, abyśmy chcieli iść za tym Słowem dzisiaj, abyśmy tym Słowem się karmili, aby ono dawało nam umocnienie, pociechę, nadzieję, no i żeby pokazywało nam też do drogi, do których, na które nas Pan Bóg zaprasza. Posłuchajmy. Dzisiejszy fragment pochodzi z szesnastego rozdziału Ewangelii według świętego Mateusza. Gdy Jezus przyszedł w okolice Cezarei Filipowej, zapytał swoich uczniów: co mówią ludzie? Kim według nich jest Syn Człowieczy? A oni odpowiedzieli: mówią, że jest Janem Chrzcicielem, inni, że Eliaszem, a jeszcze inni, że Jeremiaszem lub którymś z proroków. Zapytał ich: a według was kim jestem? Wtedy Szymon Piotr odpowiedział: Ty jesteś Chrystusem, Synem Boga żywego. Jezus mu odpowiedział: Szczęśliwy jesteś, Szymonie, synu Jony, gdyż nie poznałeś tego ludzką mocą, ale objawił ci to mój Ojciec, który jest w niebie. Ja zaś mówię tobie, ty jesteś skałą, na tej skale zbuduję mój kościół, a potęga piekła go nie zwycięży. Tobie dam klucze Królestwa Niebieskiego. Cokolwiek zwiążesz na ziemi, będzie związane w niebie, a co rozwiążesz na ziemi, będzie rozwiązane w niebie. Potem przykazał uczniom, aby nikomu nie mówili, że On jest Chrystusem.
Od tego czasu Jezus zaczął tłumaczyć uczniom, że musi iść do Jerozolimy. Tam starsi ludu, wyżsi kapłani i nauczyciele pisma zadadzą mu wiele cierpień i zabiją go, jednak trzeciego dnia zmartwychwstanie. Wtedy Piotr wziął go na bok i stanowczo go upominał. Niech cię Bóg broni, Panie. Na pewno się to tobie nie przydarzy. On zaś odwrócił się i rzekł do Piotra: idź za mną, szatanie. Przeszkadzasz mi, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Oto słowo Pańskie. Moi drodzy, yy, chciałbym, żebyśmy dzisiaj przyjrzeli się yy, postaci Piotra. Bo on jest dla nas dzisiaj taką kluczową tą postacią, bo też to, co się jemu wydarzyło w tym fragmencie, jest też pewnym opisem naszych stanów duchowych, bo często w naszym życiu przeżywamy te stany, w których znajduje się dzisiaj Piotr. Otóż zobaczcie, że te, te Ewangelie możemy podzielić na dwie części. Pierwsza to jest to doświadczenie, kiedy Piotr zapytany, kim jest Jezus, odpowiada jakby też z natchnienia Bożego, że On jest Mesjaszem, jest Synem Bożym. I tutaj doświadcza ze strony Jezusa pewnego rodzaju wyniesienia. Doświadcza czegoś, co nazywamy pociechą, i to jest jeden ze stanów duchowych, które dotyczą naszego życia. Mianowicie jakby w oczach Piotra Jezus jest kimś niezwykłym, no bo oni są generalnie, jakby w kontekście całej Ewangelii, są generalnie po dwóch rozmnożeniach chleba, są po świadkami cudów. Widzą, no, że to dzieło ewangelizacyjne, ono nabiera pewnej mocy, to, to się, dzieją się niesamowite rzeczy. I teraz Piotr i apostołowie, oni są jakby w takim duchowym gazie, że po prostu dzieją się wielkie rzeczy, że Bóg działa z wielką mocą. Teraz w ich oczach obraz Jezusa jakby urasta do, do obrazu właśnie kogoś wielkiego, potężnego. Oni oczywiście odkrywają tę prawdę, kim jest Jezus. Tak, ta, są w procesie doświadczania tego, że Jezus nie jest zwykłym człowiekiem, że rzeczywiście tutaj widać to działanie, mocne działanie Pana Boga. I to nazywamy stanem pociechy. To jest pierwszy stan, w którym znajduje się Piotr. Natomiast drugi stan rozpoczyna się wtedy, kiedy Jezus zaczyna mówić o swojej męce, kiedy zaczyna pokazywać perspektywę krzyża. I tu widzimy Piotra, który jakby, tak można powiedzieć, nakręcony tą wizją z takich wielkich akcji ewangelizacyjnych, tej potęgi Bożej, działania potęgi Pana Boga, jakby ten, ta wizja krzyża zupełnie nie mieści się w jego, w jego obrazie, w jego wyobrażeniach. I teraz on się sprzeciwia tej wizji, bo bierze Jezusa na bok i zaczyna go upominać. Nawet wręcz tam Słowo Boże mówi, że on tam wyrzuca mu, tak? On z, z wielką takim gniewem, jakimś złością yy, no, mówi Jezusowi, że to nie przyjdzie na ciebie, że to, to nie może być prawdą, prawda? I co mówi Jezus tutaj? I to są takie bardzo znamienne słowa. Przytoczę je tak dosłownie. Jezus rzekł do Piotra: idź za mną, szatanie, przeszkadzasz mi, bo nie myślisz po Bożemu, ale po ludzku. Idź za mną, szatanie. Słowo szatan w języku biblijnym, tym oryginalnym, w pierwotnym, i myślę, że też w tym znaczeniu Pan Jezus użył tego słowa, oznaczało przeciwnika lub przeszkodę na drodze do czegoś. Więc nam się słowo szatan wiadomo kojarzy z duchami buntu, tymi aniołami upadłymi, ale w tym pierwotnym znaczeniu Jezus, używając tego słowa, miał właśnie to na myśli. Jesteś mi przeciwnikiem, jesteś mi zawadą do tego, żeby zrealizowało się to, do czego zostałem przeznaczony, to, co przyjąłem jako cel swojej misji, prawda? I mówi, myślisz po ludzku, nie myślisz po Bożemu. I ten stan, w którym znajduje się teraz Piotr, a który Jezus pozwala mu przeżyć, to jest stan strapienia. I tak jest też w naszym życiu, że raz są te stany takiego uniesienia, kiedy widzimy to wielkie działanie Pana Boga w naszym życiu, kiedy czujemy Jego bliskość, kiedy jesteśmy na fali, kiedy widzimy, że to wszystko ma sens, że tutaj się dzieją wielkie rzeczy wokół nas i, i, i w nas. I to jest ten stan właśnie yy, pocieszenia. Tylko że w tym stanie pocieszenia istnieje jedno niebezpieczeństwo, zresztą tak jak i w stanie strapienia, ale o tym za chwilę. W tym stanie pocieszenia istnieje niebezpieczeństwo, że człowiek zacznie traktować jako ten stan jako stan ostateczny i tylko tego będzie oczekiwał od Pana Boga, że będzie Pan Bóg mu zapewniał właśnie takie ciągłe, takie uniesienie duszy, że będzie ciągle jakby przeżywał ten stan takiego, takich uniesień, radości, pociech, yy, zwycięstwa i tak dalej. Natomiast Jezus dopuszcza ten stan strapienia. Pozwala, żeby człowiek w ten stan wszedł. Po co? Po to, yy, żeby doświadczyć perspektywy krzyża. Zawsze doświadczenie cierpienia, bólu, krzyża jest związane z lękiem. To jest jakby natura- naturalny odruch. Naturalnie gdzieś tam człowiek zaczyna uciekać od tego doświadczenia, bo boi się, tak? Jezus też się bał, Jezus też w ogrodzie oliwnym pocił się, w, pocił, pocił się krwią, tak? I on tam też doświadczał lęku.
Ale to, co jest istotne w tym doświadczeniu, to to, żeby mając przed sobą tę perspektywę krzyża, nie ulegać takiej pokusie ludzkiego myślenia. Bo wtedy jest w człowieku taka pokusa, żeby uciec od tego doświadczenia, żeby Panu Bogu robić wyrzuty, że no jak to, Panie Boże, przecież Ty jesteś Bogiem zwycięskim, Ty pokonujesz szatana, Ty zwyciężasz grzech, Ty, no, no nie takie wyobrażenie miałem. A Ty mnie prowadzisz teraz w ten stan, że ktoś mnie odrzuca, ktoś nie rozumie moich wartości, ktoś nie chce przyjąć tych moich wartości, ktoś mnie atakuje, ktoś w jakiś sposób mnie prześladuje. To jest doświadczenie właśnie też i cierpienia, bólu. Więc gdzieś tam w sercu człowieka w pierwszym momencie rodzi się lęk. I ten lęk jest jakby tą podstawą, fundamentem dla nieprzyjaciela do tego, żeby w nas obudzić pewne wątpliwości, żeby odwrócić się od Pana Boga. Kiedyś słyszałem takie, takie, taką teorię, że tutaj Piotr był kuszony do tego, żeby w ogóle odejść od Jezusa, żeby zerwać z Nim relację. Bo jego wyobrażenie mistrza, Zbawiciela, Mesjasza było zupełnie inne. On miał to wyobrażenie właśnie tego wielkiego króla, zwycięstwa, zwycięstwa, tak, tej, tych wielkich akcji ewangelizacyjnych, tego rozmnażania chleba, tych wielkich tłumów, tak. A tu Jezus mówi o krzyżu, o odrzuceniu, o, o tym, że zostanie totalnie zaprzeczone to, co on dotychczas robił. I to w sercu Piotra ten lęk sprawia, że on zaczyna się buntować przeciwko Jezusowi. Jezus mu mówi: jesteś mi przeciwnikiem, jesteś mi zawadą, nie myślisz po Bożemu. I to jest właśnie ten kierunek, który nam dzisiaj pokazuje Jezus. Chce, żebyśmy nauczyli się myśleć po Bożemu. Chce, żebyśmy mieli perspektywę krzyża. A w jaki sposób to zrobić? Ano, po, po pierwsze, ustawić się za Jezusem. I tutaj pokora i posłuszeństwo jest jakby tą podstawą. Posłuszeństwo Jezusowi, posłuszeństwo Bogu. Nie, nie ma sensu, nie wiem, szukać jakichś sposobów na to, żeby tłumaczyć Bogu, czy tłumaczyć Pana Boga. To jest takie jakby wpatrywanie się w Jezusa i pójście za Nim i ustawienie sobie pewnej perspektywy krzyża. Dla Piotra było to doświadczenie bardzo uzdrawiające, bo on tam doświadczył swojej kruchości, on tam doświadczył tego, że jest kuszony i on tą pokusę zauważył. Jezus mu ją uświadomił. I przez to doświadczenie on również nam uświadamia to, tę prawdę, że w czasie strapienia, w czasie jakiegoś trudności, w czasie jakiejś, jakiejś walki, żeby nie podejmować jakichś kluczowych decyzji, żeby przede wszystkim trwać przy Jezusie, żeby za Nim iść, żeby nie dać się, czy nie pozwolić sobie jakby próbować racjonalizować te, te wszystkie rzeczy, które do, dokonują się w naszym życiu, racjonalizować cierpienie Boga i, i, i tak dalej, bo to jest, bo to jest ogromna pokusa. I teraz w czym to pomogło Piotrowi? Bo Piotr, mając przed sobą perspektywę krzyża i trwając przy Jezusie, jakby też doświadczył w swoim życiu też i zdrady, tak, bo, bo wyparł się mistrza, ale wrócił do niego, tak, jakby całkowicie zawierzył jemu swoje życie. I on w tej, perspe- w tej perspektywie krzyża zaczął odkrywać nową perspektywę, bo zaraz za tym krzyżem zaczęło mu się odsłaniać perspektywa nowego życia, życia szczęśliwego, które nie ma końca. Ale jest to możliwe tylko wtedy, kiedy on wytrwale idzie za Jezusem, nie wyprzedza Go, nie próbuje po ludzku tak organizować sobie życia i, i, i Pana Boga i, i wyznaczać Mu ścieżek, jakimi On ma iść i sposobów, jakimi On ma działać w tym świecie. Myślę, że to jest dla nas takie dzisiaj zaproszenie. I to jest jakby klucz do zrozumienia dzisiejszego słowa, że najważniejsze jest w naszym życiu, kiedy przeżywamy te stany pocieszenia, kiedy przeżywamy stany strapienia, wytrwać przy Jezusie. W tych sytuacjach, w tych stanach, które są jakby częścią naszego życia duchowego, które są wpisane w nasze życie duchowe i one są, nie są niczym złym, jakby kluczem jest wierność Jezusowi. Iść za Jezusem, ustawić się za Jezusem i pokornie iść za Nim, bo przez cokolwiek On nas nie będzie przeprowadzał, to tam zawsze On będzie przy nas. I On będzie nas zawsze chronił. On będzie nas zawsze, będzie nam zawsze objawiał prawdę. On zawsze będzie nam pokazywał ten najwłaściwszy kierunek, którym jest krzyż. A krzyż jest bramą do tego nowego życia, życia szczęśliwego, życia wiecznego, które On przygotował dla nas w niebie. Prośmy o to dzisiaj Pana, aby On nas właśnie w ten sposób pobudzał, dawał nam światło i sami też myślę, że ważne, żebyśmy podejmowali decyzję, aby wytrwać przy Jezusie, aby iść za Jezusem, nie wyprzedzać Go, ale starać się pokornie kroczyć Jego śladami za Nim, bo On jest naszym najlepszym obrońcą, to On jest drogą, prawdą i życiem i nikt nie przychodzi do Ojca, jak tylko przez Niego. Życzę Wam pięknego i wspaniałego dnia i do zobaczenia wkrótce. Szczęść Boże.